Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Testowy odcinek. Jak widzicie, trochę się pozmieniało. Mam nadzieję, że będzie lepsza jakość nagrania. Kupiłem parę pierdółek. Trójpak, dwa jednopaki, wszystko z kartami promocyjnymi. Mam też puchę z Pikaczem. I chciałbym zobaczyć, jak się ten odcinek uda nagrać, zanim będziemy otwierać, ot-, otwierać Champion's Path, bo mówię wam, już do mnie Champion's Path jedzie. Więc szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, aż wreszcie położę łapska na tym produkcie. No, ale to może najpierw pootwierajmy to, co wam pokazałem. Zacznijmy od monetek. W trójpaku mieliśmy taką monetkę Manafiego. Właśnie nigdy nie wiem, czy to jest Manaphy czy Fiona, możecie powiedzieć w komentarzach. Ładnie się świeci. Dalej mamy dwa Shayminy. Śmieszna sprawa z tymi Shayminami, że ich pełno było w trójpakach Crimson Invasion. Swego czasu dużo tych trójpaków kupowałem, więc mam ich po prostu miliardy. E, dalej karty promocyjne. Ups, na Flareona. I to jest nasz Flareon Holo. Zobaczcie, jak dużo <laughs> odbija z tyłu, wszystko widzicie. Dalej mamy Pikachu. Też holo. Też ślicznie wszystko odbija. Też bardziej lubię te holo karty yy, ze Sword Shielda. W sensie normalne holo, nie te takie promocyjne. I tutaj tak samo, też takie samo holo, wszystko z tyłu widzicie. No i oczywiście kodzik. I mam do otwarcia pięć paczek Darkness Ablaze. I to będzie nasza pierwsza runda. W drugiej rundzie otworzymy sobie oto tę puchę. Nie? Tak jak pokazywałem wcześniej. <clears throat> No co? Pewnie oglądaliście już sporo openingów z Champion's Path. Jak dobrze wiecie, też zamówiłem sporo produktów z tej serii. Karta energii roślinna i lecimy. Hmm. Jeszcze nie wiem, jak tutaj trzymać, żeby to dobrze wyglądało. Pamiętacie, że w Champion's Path są te dwa Charizardy całe, ale poza tymi Charizardami to ciężko cokolwiek fajnego pokazać. I bardzo dużo ludzi się zastanawia, czy, wiecie, pod kątem in-, inwestycyjnym, czy warto zostawiać produkty Champion's Path na później, żeby sprzedać je później. Z tego, co mi wiadomo, jeśli chodzi o sam Elite Trainer Box, no to chyba będzie warto go zostawić, bo no tak jak Hidden Fatesowy Elite Trainer Box, no on nie jest taki łatwo dostępny po pewnym czasie. Ceny tego E T B chyba w Polsce chodziły po sześćset złotych. Nie wiem, czy sześćset to nie za dużo, ale były naprawdę, naprawdę drogie. Panpour Reverse i mamy Gothitelle zwykły Rare.
Kolejna paka. O, tu będzie biały kod, to może coś trafimy fajnego. Dobra. Kodzik. Raz, dwa, trzy, wiadomka. Ło. Mam nadzieję, że to nie była ta karta. No ogólnie dość ciężko dostępny jest ten Champion's Path w Ameryce, ale chyba w Europie nie będzie tego problemu i jestem ciekawy, jak to wpłynie na ceny. Na Card Markecie Elite Trainer Box był już po dziewięćdziesiąt euro. Czajcie, to dziewięćdziesiąt euro to jest kupa kasy. Fletchinder i ostatnia karta to jest Decidueye holograficzny. Brakowało mi go. Chyba najlepszy holo, jaki mo-, jakiego można trafić. A to go sobie tu postawimy. Niech se leży. A, paka z Charizardem. Powiem wam takie... O, znowu biały kot. Tak, może nie, że się śmiałem, ale wiele mówiłem o tym, jak ludzie niepotrzebnie wydają kupę kasy na tego Charizarda V max z tego, z Darkness Ablaze właśnie. O, zobaczcie, jaki dobry początek. I to może okazać się nieprawdą, że ten Charizard wcale nie będzie tanieć, wiecie. Tak obserwuję cenę tego Charizarda i się okazuje, że trzyma się twardo powyżej stu dolarów. Czyli na nasze takie tam trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych. No, dajcie nam fałkę tym razem. I... Uuu, Scizor V max. Ładnie. Ładnie, V Maxik się trafił. Jestem tylko ciekawy, czy to była paczka z pojedynczego zostało, czy z trójpaka. Jak była z pojedynczego, to było zabawnie. Dobra, tu mamy Grimmsnarla. Ale zobaczcie, był Scizor, a mógł być Charizard. Kod. Raz, dwa, trzy. Kurczę, muszę powalczyć z tą kamerką, bo ona mi tutaj gaśnie cały czas i ja nie wiem, jak to wyłączyć, bo potem nie widzę, czy wam dobrze pokazuję, czy nie. Dobra, tu mamy Shiinotica, Ursaringa, Rose Tower, Hippowdon. W sumie nawet nie wiem, jaki jest kolor kodu tutaj. Deino, Jigglypuff. Shiinotic jest naszym reversem i ostatnią kartą Centiskorch V. No, to fajnie trafiamy dzisiaj, powiem wam. Centiskorch, strasznie potaniały te karty. Darkness Ablaze jest jednak dziwnym zestawem i to wszystko przez te dwupaki. Naprawdę ludzie się tak na nie rzucili. Tyle paczek potwierali. Z drugiej strony bardzo tani zestaw do zebrania. O, tu już mamy zielony kod. Cyk. I może od razu po prostu przejdźmy do grande finale. <laughs> Vanillish, Vanilluxe. Tutaj uncommony bez rewelacji. No, powiem wam, trzy białe kody na pięć paczek. Jest zgrabnie. Powiem wam, że jest przyzwoicie.
Teraz otworzymy sobie tę oto puchę. Tak prezentuje się karta Pikachu V. Jest to promka numerek zero sześćdziesiąt trzy, oczywiście Sword Shield. Jak widzicie, strasznie gruba krawędź z lewej strony, strasznie cienka z prawej, więc jest krzywo wycięty. Tu w sumie podobnie, ale chyba nie jest to aż tak widoczne. Ale jest krzywe. Spójrzcie ten róg, jaki jest wąski, a jaki ten jest szeroki. To jest lekkie przesunięcie. Ale to Pikachu postawimy tutaj. Kod na niego. I te cztery paczki są do otwarcia. Sun Moon Base Set. Ciekawe. Sword Shield Base Set i dwa Darknessy. Zapomniałem jeszcze ogłosić. Myślę, mogłem to zrobić na samym początku swoją drogą. W, kom- w komentarzu. W opisie są linki do sklepu i do sklepu. Jeden sklep to jest oczywiście na Allegro, tam możecie kupić ode mnie normalne produkty Pokémon T C G. Pojawi się w tym tygodniu, albo już się pojawił Champion's Path. Nie wiem, kiedy ten filmik wypuściłem, ale jakiś Champion's Path na pewno powinien być w sklepie, no chyba że już się sprzedał, bo jest Champions Patha bardzo mało na Allegro. A link do Card Marketu oczywiście jest to link do pojedynczych kart. Jakbyście chcieli zakupić konkretne karty, pasowałyby Wam te ceny, to możecie się odzywać. Ale macie jeszcze opcję, możecie do mnie napisać bezpośrednio maila na sklep kropka maigra małpa gmail kropka com i karty, które, karty i produkty, które znajdziecie na sklepie lub na Allegro, możecie dostać pięć procent taniej. Więc zachęcam do komunikacji. Ale jeżeli chcecie wybrać bezpieczniejszą opcję, to oczywiście z Allegro, oczywiście z Card Market. A wracając do paczek. Sun i Moon Base Set i nie mam zielonego pojęcia, co w tym możemy trafić. Może jakąś złotą kartę, jakieś coś takiego. Kod. Raz, dwa, trzy. Karta energii na bok. Ale strasznie zniszczone są te... Zobaczcie, jaki to syf. Nie wiem, czy to widać w nagraniu, ale kiepsko. A co my tu mamy? Krokoroka, Rainbow Energia, swego czasu dobra, Charjabug, Morelul, Fomantis, Spearow, Pikipek, Sandile. Mamy całą ewolucję, jeszcze tylko Krokodyla brakuje. Ostatnia karta to zwykły Cloyster. Dalej Sword and Shield.
Tu chyba biały kod jest. Raz, dwa, trzy. Karta energii na bok. I lecimy. Palpad, Kingler, Rhydon, Sizzlipede, Yamper, Clobbopus, Cottonee, Cheftle. Croagunk jest naszym rewersem. Ostatnią kartą jest zwykły Tiful, czyli żadnego białego kodu na razie. No i lecimy. Darkness Ablaze. Kodzik dla Was, przyjaciele. Lecimy raz, dwa, trzy. Karta energii na bok, tam nawet nie zaglądamy, nie ma po co. No i jedziemy. Solrock, Steenee, Stary Komputer, Meltan, Merani, Purrloin, Starly Aron, Galariański mister Mime, a ostatnią kartą jest Wiewiór Greedent. I co, będzie pucha bez białego kodu? Słaba pucha. Teraz otworzymy sobie Centiskorcha, który da nam Charizarda. A byłoby śmiesznie, jakbyśmy go trafili. Dobra, raz, dwa, trzy. Jedna karta w bok i mamy. Carnivine, Cape of Toughness, Powerful Energia, Wimpod, Bunnelby, Toxel, Herbata, Robak, Snubbull jest naszym rewersem i ostatnią <laughs> kartą Wigglytuff. No zobaczcie, same zielone kody w tej puszce, ale kiepska puszka. To jednak trójpaki, widzicie, chcecie coś kupować, to nie puszki, tylko trójpaki i będzie lepiej. Tak więc, robiąc krótkie podsumowanko, naprawdę krótkie, w dzisiejszym odcinku trafiliśmy tylko to. Skromnie. Ale jak na trójpaki to poszło całkiem dobrze, bo tam mieliśmy trzy właśnie białe kody na pięć, więc jest ekstra, w tym dwa naprawdę fajne trafienia. Pucha beznadziejna, no ale przynajmniej jest promo Pikachu. Się zastanawiałem właśnie, co wziąć, Eternatusa, Eevee czy Pikachu. A stwierdziłem, ta Pikachu jest podobno najdroższy, więc przynajmniej nie będzie trzeba go kupować. Pozostałe promki prawdopodobnie kupię, no bo jak widzicie w tych puszkach to nic specjalnego nie ma. Tymczasem trzeba oszczędzać grosze na Champions Patha, na te tam premium boxy, co wejdą pod koniec roku. No i powiem wam jeszcze jedno, szykujcie się na luty. W lutym może być naprawdę grubo. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, cześć.